Cześć, tutaj Janek. Jest hol karpia. Cała tyczka przez moje stanowisko. Tu jest wojownik, pan Sławomir. Karp nam wchodzi w krzaczory jakieś, tu spławiczek widać. Nie wiadomo, czy to karp swoją drogą, ale chodzi jak zło. Cała guma wyciągnięta. Tutaj walczymy, żeby nam... O, walczymy. Sławek walczy, żeby nie wszedł w te krzaki. Ale skutecznie, skutecznie na razie. Ryba się zmęczy zaraz. O, jaki kaban! Dziesięciokilogramowy. Spokojnie, czas. Haczyk się już nie rozegnie, żeby się rozgiął. Teraz tylko urwać możesz. Jest, już tutaj. Gigantyczny. Cała guma. Pan Sławek, podbierak, karp się schował.
Pierdzieli.
Spokojnie, spokojnie. Już łyknął pierwszy raz powietrze, już jest słabszy. Pięknie. Spokojnie. Już nałykał się tyle powietrza. Powoli teraz będzie tu. Jest. Karpiowski. O,
Nie mogłem złowić.
Szkawino. Oj. No jak takie wyżerały. Jest. Joć. Skupienie.
Weź tą wędkę.
Którą?
Sfilmowałeś wędkę? Weź z większej odległości pójdź.
Słońce akurat, wiesz, świeci, ale widać. Cała wygięta. To jest chyba sześćmetrowa teraz.
To musisz dalej stanąć lepiej, żeby jakiś film zrobić dobry.
Dobra, już tutaj. Cała wygięta. Trzeba zauważyć, że jest to wędkarz najlepszego koła w Polsce. Mamy logo. Karp jest tu. Skurkowany.
Spokojnie, spokojnie.
Uważaj teraz przy podbieraku, żeby on nie poszalał.
Jest! Brawo, Sławciu. Niesamowite.
Kurde.
osiemnaście kilo.
Trzy kilogramów?
osiem.
Bez jaj.
osiemnaście. No podbierak swoje waży, ale...
Zważymy podbierak. Ile tam było?
osiemnaście, dwanaście. Niesamowite.
Dobra, ja go nie będę.
Zdjęcie, Sławek.
No.
Karp jest wypuszczany aktualnie. Poszedł, poszedł.
Uuu,
Pięknie.
weź to zważ mi teraz to już.